Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku o karmie. Nazywam się Dorota Załęska Turant. Dzisiaj będę kontynuować temat karma a zdrada. Chciałabym szerzej omówić temat, bardziej dokładniej, yy, dlaczego ludzie zdradzają, dlaczego osoby uczciwe, moralne, etyczne yy, doświadczają zdrady ze strony partnera, którego kochają. I od razu na początku chciałabym zaznaczyć, abyśmy powstrzymali się od przede wszystkim osądzania tych, którzy łamią prawa boskie i ludzkie. Musimy ciągle pamiętać, że żyjąc we wszechświecie jesteśmy poddani planowi boskiemu, że wszystko, czego doświadczamy, co się dzieje, jest tylko i wyłącznie po to, aby obudzić naszą duszę. Zdrada jest bardzo bolesna, dlatego że kiedy zdradza człowiek, którego kochamy, jest to najtrudniejsza emocja do przebrnięcia przez osobę, która tego doświadcza. I teraz zastanówmy się, dlaczego ludzie zdradzają? Czy przyczyną jest to, że mają niewłaściwego partnera, że są niezadowoleni z seksu, że nie mają przyjemności cielesnych? Nie, proszę Państwa. Dziś chciałabym szczególną uwagę zwrócić właśnie na elementy karmiczne, a nie ludzkie. Wszystko, czego doświadczamy na planie fizycznym w pierwszej kolejności, dzieje się na planie subtelnym. Chciałabym tu poruszyć temat energii, bo bardzo często ja słyszę w swoim gabinecie: Pani Doroto, ja absolutnie nie szukam kochanka, ale tak się zdarzyło. Proszę Państwa, nigdy nic tak się nie zdarza. Osoby, które zdradzają, yy, najczęściej wstydzą się swojego czynu, nie potrafią się do tego przyznać i ciągle się usprawiedliwiają. Prawda jest taka, jeżeli osoba, która nawet świadomie nie wie, że szuka kochanka, na poziomie subtelnym wysyła taki sygnał i na konkretnej częstotliwości właśnie ten sygnał odbierze inna osoba, która podobnie szuka kochanka czy kochanki. I nie ma tu usprawiedliwienia, mówiąc nie chciałam, nie myślałam, nie szukałam. Kiedy właśnie rozmawiam w ten sposób z osobami, które dokonały takiego czynu, One naprawdę w świadomości, w logice nie myślały. Więc kto szukał tego partnera? Oczywiście ich dusza. I teraz dusza osoby, która absolutnie nie miała zamiaru zdradzać swojego partnera, którego kocha, często jest niczym innym jak narzędziem dla swojego partnera, aby oczyścić go z przywiązań. I teraz od razu Państwu zaznaczę, że osoba, która doświadczyła zdrady i cierpi, nie oznacza, że ona zrobiła coś złego, że jest niedobra, że nie potrafi żyć w związku partnerskim. Od razu Państwu wyjaśnię, że my ponosimy skutki powrotu energii nie zawsze w tej samej dziedzinie. I tu zaznaczę, jeżeli osoba jest w miarę uczciwa, lojalna wobec swojego partnera, ale może mieć silne przywiązanie do kontroli, może osądzać, oceniać. I teraz wszechświat musi ją upomnieć, ale w jaki sposób? Jej może nie zależeć na przykład na pracy, na pieniądzach, ale może być przywiązana do swojego partnera. I teraz ona tak naprawdę narusza prawa osądzania, oceniania czy kontroli, a zostaje upomniana poprzez zdradę swojego partnera. Jest to trudne do zrozumienia. Właśnie na sesji, kiedy robię diagnozę, badam te przyczyny, bo należy je po prostu uzdrowić. Pamiętając o prawach boskich, każdy, kto dopuszcza się zdrady, prędzej czy później poniesie odpowiedzialność. Mówię to dlatego, że wiele osób, które doświadczyły zdrady ze strony partnera, mają w duszy chęć zemsty, chęć upokorzenia drugiej strony. Ich marzeniem jest doświadczyć, zobaczyć, że ta osoba, która zdradziła czy odeszła z inną partnerką, kochanką, kochankiem, yy, powinna cierpieć, powinna płakać i powinna doświadczyć kary boskiej. Od razu chcę zaznaczyć, że prędzej czy później wszystko wraca, każdy uczynek. Wracając do zdrady, yy, mamy zdrady na różnym poziomie. Zdrada mentalna, psychiczna, emocjonalna, fizyczna. I jest jeszcze jeden rodzaj zdrady i to jest tak zwana moja własna nazwa. Jest to zdrada energetyczna rodu. I tą zdradę oczywiście omówię oddzielnie, żebyście Państwo wiedzieli, co mam na myśli. I teraz, dlaczego człowiek doświadcza zdrady, kiedy jest dobry?
I w grę wchodzą przywiązania, o których już Państwu wcześniej mówiłam w odcinkach na temat związków partnerskich, ale tutaj tak przypomnę temat. Przede wszystkim, jeżeli jesteśmy przywiązani do swojego partnera, ustawiamy go jako główny cel w życiu, ten człowiek, ta osoba, i tu nie ma znaczenia, czy będzie to kobieta, czy mężczyzna, prędzej czy później ucieknie od nas, zostawi nas, bądź będzie zdradzał. A jeśli bardzo kocha i nie ma inklinacji do zdrad, to zostanie i może zachorować lub nawet umrzeć. Więc to są te podstawowe przyczyny. Kobiety bardzo często boją się, że partner je zostawi. Ten lęk jest niczym innym, jak również atakiem na swojego partnera, a więc nie muszą być przywiązane, nie muszą chcieć z nim być, ale wystarczy, że się będą go bać i lęk również jest atakiem. I każda strona, czy to kobieta, czy mężczyzna, jeżeli jest przywiązany do posiadania rodziny, a partner to jest rodzina, taki związek również może zakończyć się zdradą jednego z partnerów. Zdrada, po co ona jest w tym momencie? Po prostu należy oderwać drugą stronę od wielbienia własnej osoby. Przychodzimy na to życie, aby doświadczać miłości, ale na poziomie subtelnym każdy z nas jest odrębną duszą. Dlatego osoba, która jest silnie przywiązana i jej pragnieniem jest posiadanie partnera, to w momencie, kiedy tego partnera będzie mieć, ten partner w sposób samoistny może próbować uciec od takiej osoby, a pierwszą ucieczką, taką najbardziej delikatną, jest ucieczka w zdradę. I jeszcze ważnym takim czynnikiem karmicznym jest bardzo silne przywiązanie do relacji. I tu już mówimy o relacjach jako relacjach y, związanych, czy to y, z partnerem, z siostrą, z rodzicami, z koleżanką i z przyjaciółmi. To przywiązanie również powoduje, że taka osoba tak naprawdę sieje wokół siebie spustoszenie. To znaczy partner odchodzi, rodzice się odwracają, przyjaciele również. I taka osoba niestety, ale ciągle doświadczać może zranień ze strony bliskich osób. Proszę Państwa, oprócz zdrady fizycznej, mentalnej, są inne rodzaje zdrad, które na przykład dokonują osoby, nawet o tym nie wiedząc.
Są pewne zachowania społecznie akceptowalne przez wiele osób. Mówię to z mojego doświadczenia zawodowego, kiedy to na kursie uzdrawiania związków partnerskich bardzo szeroko omawiamy właśnie temat, co jest zdradą w związku partnerskim, co jest niedopuszczalne. To wtedy następuje bardzo burzliwa dyskusja na ten temat, bo wiele osób zdrada swoich partnerów, nawet o tym nie wiedząc, że to robi, a później się dziwią, że partner robi to samo, tylko już w sposób bardziej dosadny. I taką formą zdrady swojego partnera, która jest akceptowalna przez społeczeństwo, jest flirt i kokietowanie. I z mojej strony, proszę Państwa, ten flirt i kokietowanie ja zaliczam do zdrady rodu, do zdrady energetycznej, którą bardziej dokładnie omówię w następnym odcinku. Podam Państwu wszelkie skutki, jakich, jakie ponosimy z powodu tego, że zdradzamy swojego partnera. Ale wracając do tego flirtu i kokieterii, te osoby, które to robią, one myślą, że są niewinne, że nic złego nie robią i zadowolone wracają do domu. A później się okazuje, że ich życiu zaczyna się sypać, partner zaczyna się oddalać, brakuje miłości i same nawet nie wiedzą, co się dzieje. Ale okazuje się, że na przykład najczęściej niestety kobiety to robią, przez lata zwracały uwagę innych mężczyzn na siebie, kokietowały i tak naprawdę dobierały się w ten sposób do duszy mężczyzny i w sposób nieświadomy go okradały. Ale jak powiedziałam, ten temat omówię blisko w następnym odcinku. W ostatnich czasach następuje bardzo silna degradacja miłości w związkach partnerskich. Partnerstwa nie mają tego fundamentu, na którym mogą się oprzeć, kiedy będzie kryzys, kiedy stanie się sytuacja jakaś bardzo ciężka. Psychologia twierdzi, i ja również, że zdrada często jest pozytywnym efektem dla związku partnerskiego, bo może go obudzić, bo może otrzeźwić drugą osobę i jeżeli ludzie naprawdę się kochają, zdrada bardzo często może być właśnie uzdrawiająca. Osobiście nie akceptuję w sposób ludzki takiego postępowania, jednak na poziomie energetycznym jest ono wytłumaczalne. I na koniec, proszę Państwa, chciałabym podać taki przykład mojej klientki, która przyszła do mnie bardzo zrozpaczona, bo partner ją zdradził. Kiedy zaczęłam dociekać przyczyn, okazało się, że moja klientka również zdradzała swojego partnera, ale w taki sposób niefizyczny.
Powiem Państwu, o co chodzi. Ona pisała maile ze swoim bliskim przyjacielem, kolegą, ale te maile nie miały charakteru koleżeńskiego, ale bardzo były flirtujące, wręcz takie bardzo osobiste. I kiedy ja jej zwróciłam uwagę, że to jest bardzo poważna forma zdrady jej partnera, była zaskoczona. I kiedy jej się zapytałam wprost, co by pani pomyślała, gdyby taką samą treść pisał pani partner z inną kobietą? I to ją zastanowiło. I wtedy dopiero zrozumiała, że to ona pierwsza zaczęła zdradzać swojego partnera. Chciałabym szczegółowo omówić skutki zdrad dla nas, dla naszego życia, zdrowia i dla naszego całego rodu. W związku z tym zapraszam Państwa na następny odcinek Karma a zdrady. Dziękuję i do zobaczenia.